Przyjechaliście aż z Zielonej Góry, prawda? Jak droga?
Znaczy, pochodzimy z Zielonej Góry, a akurat dziś przyjechaliśmy do Państwa z Warszawy, z Lidzbarka Warmińskiego.
Z różnych miejsc, z Warszawy, ale droga była dobra.
Dobra.
Ja jechałem pociągiem z Zielonej Góry, polecam. I w drugą stronę tak samo.
Rozjechaliśmy się i się zjechaliśmy z różnych stron.
Specjalnie na 40-lecie.
A od ilu lat jesteście razem występujecie?
Między 18 a 19, prawie 19 lat.
Tak, prawie 19 lat.
Dzisiaj będziecie prezentować jakie skecze?
Album rodzinny to jest nasz program, który dotyczy rodziny, sytuacji rodzinnych i związków, tak, kłótni i tak dalej, i tak dalej.
Związków małżeńskich.
Wszystko, co jest nam bliskie w rodzinie i mniej więcej tym będziemy się zajmować.
Co najbardziej lubicie zagrać? Wiem, że to pan doktor był najlepszy, jak oglądałem, moim zdaniem.
Ja kobiety najbardziej lubię grać.
<laughs> No, nie, <laughs> też tak sądzę.
Bardzo różne kobiety. Wcielenia.
A co lubisz?
No nam kobiety...
Jak kierowców najlepiej gram.
A prawdą jest to, że nam kobiety znacznie gorzej wychodzą niż Marylce, więc no nie mamy wyjścia specjalnie, dlatego Maryla tutaj gra kobiety. Sasza, jeśli jest rola kierowcy, to zawsze jest kierowcą. Sasza jest kierowcą albo synem zawsze w sketchu. A ja jestem nieśmiały.
Czyli takie role podzielone macie, dobra.
A Wojtek jest lekarzem albo ojcem.
No tak, tak. Ja też lubię ojców grać. Tak jestem groźny, wtedy surowy.
Ojciec lekarza też kiedyś grałeś ojca lekarza. Nie? Grałeś kiedyś ojca lekarza.
Tak, grałem ojca lekarza.
Różne postaci.
Lekarza potem...
Jeśli chodzi o to, które najbardziej lubimy, to tak jest, że właściwie no, każdą z tych postaci darzę dużą sympatią ja, bo to one są bardzo różne i wcielanie się w każdą tak różną postać jest no, wielkim takim wyzwaniem i przyjemnością.
Czy możecie złożyć gminie życzenia?
Oczywiście. Kochani widzowie i tutaj w telewizji, i ci, którzy nas będą oglądali ze sceny, i mieszkańcy, tak, i wszyscy,
I mieszkańcy.
I pan burmistrz,
którzy... I wszyscy, i radni. Życzymy wam wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, dużo szczęścia. O, niech szczęście wam bardzo mocno, mocno sprzyja z okazji tej 40-ki, tak, która...
40. Tak.
A i niech fundusze i dofinansowanie nie będą obce.
Jesteśmy prawie równolatkami.
Tak, ja jeszcze nie mam 40, więc nie wiem, co czujecie, ale myślę, że czujecie się fajnie, bo jak się przejechaliśmy przez waszą gminę, to naprawdę musicie się czuć fajnie.
Nie ma wyjścia.
Musicie. Nie ma wyjścia.
Życzymy wam wszystkiego najlepszego.
100 lat. 100 lat. Obiecujemy, że jak będzie 100 lat, to przyjedziemy.
Czyli zapraszamy na stulecie.
Zapraszamy.
Co to będzie? <clears throat> Dobrze, spokojnie. Spokojnie, powoli, nie ma co się denerwować.
Przychodnia to nie piekarnia, nie ma gdzie się śpieszyć. Tak. Dobrze, pierwszy dzień, czyli muszę być należycie zmotywowany. Seans motywacyjny, to będzie to. <clears throat> Tak. Jesteś silny. Dasz sobie radę. Potrafisz rozmawiać z ludźmi o ich problemach. Przecież jesteś seksuologiem. To nic, że kiedyś byłeś katechetą. Teraz jesteś lekarzem. Masz misję. Jesteś silny. Pamiętasz, jak rzuciłeś petardę pod ministerstwem? Pamiętasz? Kto tam?
To my?
Możemy wejść?
Nie! Tak, oczywiście tak. Proszę wejść. Przepraszam bardzo, ja pierwszy dzień dzisiaj urzęduję, więc jeszcze procedury <clears throat> nie są mi znane, tak. Przepraszam bardzo, że tak bez chleba i bez soli, ale przecież możemy się przywitać na czczo. Po co nam te kulinarne gadżety?
Chyba nawet lepiej, bo ja się odchudzam.
Pierwszy dzień widzę. To może ja się przedstawię.
O, może właśnie.
Tak. Doktor Potocki, potrafię rozmawiać z ludźmi o problemach. Rzuciłem kiedyś petardę.
O!
Tak. Doktor Potocki, potrafi rozmawiać. Petarda w krzakach pod ministerstwem. Nie wybuchła, ale i tak jestem z siebie dumny.
Wiem, co pan czuje. Też kiedyś byłem w krzakach.
Pan z tych Potockich?
Z których?
No, z książąt.
Nie, z Sieradza.
To może powiemy, po co przyszliśmy.
No właśnie, po co?
Bo mamy problemy z seksem. Z mężem.
No i chcemy o tym porozmawiać. Z panem.
Obawiałem się, że do tego dojdzie. To co? Są problemy z buszowankiem, tak?
Z buszowankiem?
No, buszowanko. Ugniatanie ciasta, gładzenie zaprawy, zdobywanie Malborka, lądowanie w Normandii, klepanie łosia po łopatach, obrona Częstochowy.
Nie, nie. To... Nie, nie, proszę pana. Proszę pana, nie.
Cud nad Wisłą, coś mi podpowiada.
To pacjenci?
Tylko jeden. Jest taki, co ma ksywę, siadaj na nim jeszcze.
Wiem, kolega z nim siedział.
Tak.
Proszę pana, nie, wydaje mi się, że ale może pan ma coś jeszcze w zanadrzu, bo widzę, że się ciśnie na usta, więc...
Tak. Wyciąganie jenota z nory za wąsu.
Proszę pana, nie. Po prostu mój mąż jest oziębły.
Sweterek?
Nie, dziękuję. Po prostu żona mnie już nie pociąga.
A, rozumiem. Stary niedźwiedź wyliniał, jest ochota na świeży miód.
Przepraszam, może pan mówić bardziej wprost?
Bardziej wprost?
Tak.
Tak.
Proszę bardzo. Dopóty świnia ryje w ziemi, dopóki jej się ryj nie zatka.
Słucham?
Dopóty dzięcioł stuka w sosnę, dopóki dziób ma ostry.
Panie doktorze, ja odnoszę wrażenie, że my nie do końca mówimy o tym samym.
Ja nie wiem, co pan sugeruje, ale ja chcę podkreślić, że ja potrafię rozmawiać z ludźmi o problemach i ja przypominam, że ja kiedyś w krzakach rzuciłem petardę.
Panie Petarda, jeśli my się mamy dogadać, to powinniśmy mówić tym samym językiem.
Posłuchaj mnie, posłuchaj mnie. Zanim zrobisz coś głupiego, przypominam ci, że to jest jedyny seksuolog u nas w Nigerii.
Dobrze. W takim razie proszę powiedzieć, co mam zrobić, żeby mój dziób był znowu ostry.
Dobrze.
Dobrze, widzisz?
To może tak o. O. No. To będzie dobre, no. Jako ten archetypowy myśliwy wyrusza pan na grubego zwierza.
Nie no, wie pan, to już jest przesada. Wyliniały, gruby, coś jeszcze?
No ale takie są fakty. To może inaczej.
Ja poproszę inaczej, bo mi się niedźwiedź sierdzi.
Ty wrócisz do ula i nie będzie miodu.
Jest pan traperem i zakrada się pan do piszpunty.
O!
Do czego?
Do piszpunty.
Staraj się. Staraj się, myśl. Kombinuj.
I tak jest w łóżku. A, b, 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 b. Tylko całym ciałem gada. Ja chciałem tylko powiedzieć, że ja się staram. Ja się staram, żona stara. Ale co to jest ta piszpunta?
Mongolia. Jest taki kraj. Jest?
No jest!
No i tam w Mongolii jest taki step i na tym stepie żyją i stepują Mongołowie i Mongołki. I mają tam taką jurtę i w tej jurcie trzymają kumys. I tatara. I cebulkę. Do tatara. I za tą jurtą mają takie wgłębienie w ziemi.
Na jajka. Do tatara.
Być może nie znam człowieka.
I za tym wgłębieniem znowu jest step. I na tym stepie żyją piszpunty. I pan się zakrada do takiej właśnie piszpunty.
I to wszystko?
A co mało? Myślicie, że Lew Starowicz wam więcej opowie o Mongolii?
Ale pan nam w ogóle nie pomógł.
Ta rozmowa robi się dla mnie krępująca. Ja czuję, że ja się obrażam i że wychodzę.
A co z mną?
Będę się za pana modlił.